Robi. On już robi, zaraz będzie wysyłał. Już nagrywa filmy z rowerami, z pchaczami, bo tamten, co robił Karolinie, to był fajny. Tylko, tak, tylko tamten miał plastikowe kółka i to on na wszystkie strony.
Jedziemy. Do mamy, jedź. Jedź do mamy, no.
Na boki wyleciało.
Jedziemy.
I Maja się, tak, i Maja się cały czas przewracała w tym wózku. Jak trzymała ten wózek, to leciała
Masz chodzik jak babcia.
tak? I już żeby sobie głowę
Jak stara babcia masz chodzik, nie? To wać, jedziemy dalej.
On rower na klatę.
No, idziemy.
To my już tamten odłożyliśmy i ja kupiłam taki plastikowy haczyk, nie? Z większymi kółkami i ma to na łożyczku takie buty dla cukrzyków. Takie na rękę się nakłada, jest na cukrzykiem. I te gumki można się naciąga na któryś, tak? I on teraz w ogóle się nie ślizga i Maja sobie z tym chodzi po ręku. No. I fajnie, taki malutki, drobny, że pod niego nie poleci. Wzięła już wylazła na dół. Trzeba tak czasami tak parę gorączkę, to on patrzy na stronę drzwi i nawiewa. Lepiej, lepiej, ale myśleliśmy, że potrafi rower, tak jak on to będzie chyba więcej niż no. A to ja wezmę na głośno mówiącą, niech, niech Maja jeszcze coś powie dla babci, tak? Powiedz coś babci, wołaj babę. Wołaj babę. Krzycz baba. Wołaj. Wołaj babcię. Wołaj babcię. Ojojoj. Jest babcia, powiedz baba. Powiedz, halo babcia. Nie naciskaj. Nie naciskaj, bo rozłączysz. Wołaj baba. Baba.